Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak udało mi się wygrać ostatni turniej o skina w Fortnite. Mam nadzieję, że takie odcinki wam się spodobają, bo jest to trochę powrót do moich korzeni. No i wiadomo, jeśli wam się spodoba taki filmik, to zostawcie lajka i suba, a ja nie przedłużając zapraszam was do oglądania. Patrz, jaki on ma skin w ogóle! Ja pierdolę. To jest jakiś kitek, to jest kitek, skin karnetowy.
I landing mają, kurwa.
Czekaj, tą pompę weź tylko.
Dobra, weź się, masz free fraga już.
No. Dead. On solo był. Leci chłop.
Idę, idę.
Tak, na mnie. 50.
Nice, nice, nice.
On nie ogarnia, on ogarnia. Albo nie jest tak.
26? Nie, nie ogarnia.
A, uciekł mój.
Tylko że on ucieka, on ucieka, on ucieka.
Gdzie jest? Nie widzę.
U mnie.
A u mnie jest mój drugi.
Linka dostał.
Krak?
Dobra, lecę do ciebie.
Nie, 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 poradzę sobie.
Tak, dobra.
Uważaj, wychodzi na dwór, może cię laser.
Dobra.
Dead mój? No, a tego drugiego.
Ale tu jest jeden, to czekaj, to czekaj. Drugi, da, da, 3, 4.
4.
30, 0, 30 white.
40. I kolejni będą.
Da, rampuje się na mnie jeden.
Box, box, box! 100.
Nice, nice.
Dead.
White, nice, nice.
Ale go ***ałem.
Nie, nie uciekaj do góry. Stuwa. Dead.
Nice. Kolejni, oni nie ogarniają, nie ogarniają.
Czekaj, chilluj.
60, mój skin. Nie wiem, czy wiesz.
Nice, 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 nice.
Jeden nas.
30. Pod nami.
Tak, 40.
Nice. Idzie tu, jest, no i tam je. Mój wall, mój wall.
Moje. Nice.
Dead.
Drewniany box. W daszku. Moje, moje, moje.
Z drugiej strony idę.
100. Dead prawie.
Chilluj.
No nie trafiam. No ja ole.
Co? Chyba widzisz mnie?
Chodź do mnie. Jest 58.
Schodzę. Jestem dead, jestem dead.
Nie, no jak? 100%, że ktoś tu będzie, co?
Da.
A może nie.
O, przecież bokiem roż. On bokiem chodzi.
On bokiem chodzi. On nie słyszy, nie słyszy.
Dawaj, dawaj. 0.
Nice.
80. Full box. 100. Dead.
Nice. 100, crack, dead. Ej, chłopy, wiedziałem, wiedziałem, kurwa. Ej, kolejny w krzaku, uważaj.
Na mnie full box. Wal go, wal go. Stuwa.
Dead.
Dead, nice. Dobra, ma spaza. Wyjebał mnie jak coś. Chilluję. Chilluję, chilluję, chilluję. Healuję się.
20. Box, box, box mój. On nie wie, co się dzieje.
Dead.
Nice. Boże, nie mogę go trafić. Albo nie, żartowałem. Box! Nie!
Nice.
Gdzieś tu jest. A w box, box, Box.
Dobrze.
Dead będzie. Nie, żyje. On ma ultra mało. Box mam. Box, full box.
Idę, idę już.
O, uciekł. 30.
Nice.
100, crack.
Dead.
Co jest?
Dostał 30.
Box.
Full box.
O!
Serio?
Uważaj, bo snajpa jest.
Dobra.
Dead. Ja I'm assist, I am assist. Chodź po jego loot, bo ja nie mam. Moje a, inny box. 100?
Okej. Nice.
Skin za... Kolejny box, dead.
Nice. 130, full box. Dead.
Nice. A to tam leżał. Czekaj, tych na górze chodź, co? A, bo jesteśmy 2 na 2, chodź. O, żebym nie dostał spraya. Oj, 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 jaki konkurs. Oj, oni się gubią.
Leczę się.
Lunch.
Kurwa się gubią.
Zlatuję po loot, sprayu. Crack.
Trzy hity dostał.
44 biało ten czerwony skin, Kanadyjka.
Nie, nie zboksujemy. Za chuja. Mam 0 pingu.
Mój wall.
Nice.
Crack. Jeden crack.
Moje.
Dead, drugi biało. Let's go.
Dead.